Witam Was serdecznie. Dzisiaj kontynuujemy rozmawiać o talentach według Instytutu Gallupa i dzisiaj naszym talentem jest talent harmonii, zgodność. Jest to talent z domeny relacyjnej. Jeżeli masz go w swoim top pięć, przygotuj się, nastaw się na usłyszenie czegoś może ważnego, może przełomowego, może jakiegoś drobnego albo dużego odkrycia, które pozwoli Ci chociaż odrobinkę bardziej zrozumieć siebie, a tym samym odrobinkę bardziej przybliżyć się do najlepszej wersji siebie, do swojego spełnienia. Więc zaczynajmy. Osoby z talentem harmonii, zgodność dążą do jednomyślności. Są to po prostu ludzie, którzy nie lubią konfliktów, nie lubią sytuacji konfliktowych i uważają, że to jest wręcz bezsensowne, żeby tracić swoją energię, swój zasób energii, radości i sił na konflikty. Nie lubią sytuacji konfliktowych, raczej szukają obszarów porozumienia. I co jest ciekawe, z jednej strony osoby z talentem zgodność unikają konfliktów, ale to jest tylko wtedy, kiedy ten talent jest niedojrzały bądź nie jesteśmy jego świadomi. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy osoba z tym talentem rozumie, hmm, to jest mój dar, mój dar wnosić zgodność. Bo kiedy służymy swoim talentem innym, kiedy go oddajemy innym, czyli moim darem jest wnosić, oddawać zgodność. Czyli jeżeli tak jest, to ja mogę wchodzić w sytuacje konfliktowe, żeby budować porozumienie. Ja mogę być w sytuacji konfliktowej, żeby być mediatorem. Ja mogę rozwiązywać konflikty, ja mogę pomagać ludziom znaleźć właśnie wspólny grunt, ale to jest tylko wtedy, jeżeli pracowałeś nad tym talentem, jeżeli go rozumiesz, jeżeli działałeś z planem działania na przykład, który my udostępniamy w momencie, kiedy się robi badanie, bądź byłeś w kursie Twoja Naturalna Moc, zrozumiałeś, jak ten talent się objawia i jak może być Twoją unikatowością, Twoją mocą i Twoją przewagą. Kim są takie osoby? Są osobami spokojnymi i stabilnymi, bo po prostu dla nich stabilność jest dużą wartością. Będą starać się wyeliminować straty energii emocjonalnej. Dokładnie to, o czym powiedziałam już odrobinkę na początku. Dla tych ludzi, tak jak dla nas wszystkich, konflikt i kłótnia nie ma sensu, ale te osoby to szczególnie wyczerpuje. To jest po prostu do potęgi entej. Wnoszą pokojową, bezkonfliktową postawę. Czyli są to ludzie, którzy się raczej potrafią dogadać ze wszystkimi. Można by tu pomyśleć, czy to jest talent jak elastyczność? Nie, to jest zupełnie inny talent. Elastyczność potrafi być w tu i teraz, potrafi się dopasować, ale nie szczególnie potrafi załagodzić sytuację, potrafi znaleźć kompromis, gdzie zgodność już będzie umiała to zrobić, ale nie zawsze się dostosuje do zbyt zmiennego otoczenia, gdzie wszystko się zmienia, zmienia, zmienia każdego dnia. Czego pragną? Pragną obszarów porozumienia i wspólnego gruntu. No dokładnie, bo po prostu chcą zgodności. To jest ich wewnętrzna potrzeba, tak? Talent jest naszą potrzebą, jak powietrze.
Kochają poświęcenia osobistych celów dla zwiększenia wydajności zespołu. Czyli żeby ich zespół lepiej dawał lepszy wynik, potrafią się poświęcić. To samo dotyczy rodziny, to samo dotyczy przyjaźni. I tutaj muszą na to uważać, żeby był balans, równowaga, żeby to poświęcenie nie zaważyło i nie doprowadziło do jakiegoś wypalenia, tak? Wypalenia rado- i stracenia radości na koniec dnia. Nie znoszą nie negatywnego efektu napięć, czyli jeżeli dla niektórych talentów z domeny szczególnie wywierania wpływu konflikt, dyskusja może być mm, takim wręcz napędem do działania, to dla talentu harmonii zgodność to po prostu ich drains energy, zabiera im energię, nie pomaga. Na co muszą uważać? Muszą uważać na obawę przed konfliktem. To jest to, o czym też już powiedziałam troszkę na początku. Kiedy ten talent jest nieuświadomiony, bądź nierozwinięty, bądź odwrócony, wtedy osoba z harmonii będzie uciekać od konfliktów i potrafi tak z, mm, tłamsić wszystko w sobie, bo przecież nie chce wywołać konfliktu. Czy to jest dobre? Nie, bo my potem powinniśmy mówić o, potrafić mówić o swoich emocjach, o swoich uczuciach. Czasami to wywoła dyskusję, konflikt albo nawet mocniejszą rozmowę, czyli kłótnię, ale na koniec dnia doprowadzi do czegoś dobrego. Jeżeli Ty masz talent zgodność, najbardziej się liczy Twoja intencja. Z jaką intencją zaczynasz rozmowę? Jeżeli Twoją intencją jest porozumienie na koniec rozmowy, to to, że po drodze zadzieją się jakieś zawirowania, to jest okej, ponieważ jesteśmy wszyscy innymi ludźmi, różnymi. Życie jest właśnie jak oddech, jak bicie serca, tak jak oddech. Góra, dół yy, i tak funkcjonujemy wszyscy. I w momencie, kiedy rozumiesz, na czym polega Twój talent, potrafisz nim zarządzać, osoba ze zgodnością, tak jak już mówiłam, nie boi się konfliktów, dzięki czemu odzyskuje często wolność. I tego Wam z całego serca życzę. Życzę Ci, żebyś swoje talenty wykorzystywał świadomie, żebyś świecił swoim wewnętrznym światłem, żeby w Twoim życiu było dużo radości, spokoju, szczęścia i przede wszystkim spełnienia, bo przecież po to robię to, co robię ja i cały nasz zespół. Życzę Wam cudownego tygodnia. Jeżeli macie pytanie, jeżeli się z czymś zgadzacie, piszcie w komentarzach, dawajcie nam znać, dzielcie się z innymi, że to jest właśnie Twój talent. Albo jeżeli podejrzewasz, że ten talent ma ktoś z Twoich bliskich, wyślij mu ten filmik. Wiesz, o czym się dowiadujemy często, że usłyszenie jednego zdania potrafi często zmienić czyjś dzień, zmienić czyjś tydzień, a czasami zmienić życie. Więc udostępnij komuś, jeżeli czujesz, że to może jego dotyczyć. Życzę Ci wszystkiego dobrego, do zobaczenia, usłyszenia. Pa, pa.